Szanowni Państwo, cud związany z tym obrazem i później to, co się potoczyło, rzeczywiście zmieniło tą historię kolegiaty, nadało jej no, to, co dzisiaj mówimy, rangę sanktuarium maryjnego. Początki to jest siedemnasty wiek, ale o samej historii obrazu też pisała i pani doktor i w tym momencie też poprosimy, gdyby przybliżyła tę historię obrazu.
W takim największym skrócie pewnie Państwo tę historię znają, dlatego że co roku w tygodniu maryjnym jest ona przedstawiana. Chodzi tutaj o to, jak obraz został przywieziony do Szamotuł. Ale jest tutaj parę takich szczegółów, o których, na które chciałabym jeszcze zwrócić uwagę. Zazwyczaj słyszymy tutaj co roku taką historię, że właściciel Szamotuł Aleksander Wolf zobaczył u kniazia, najprawdopodobniej wojewody, który dostał się nie, do niewoli w czasie wojen z Rosją, ten oto obraz i bardzo zapragnął go mieć. Na to ten kniaź odpowiadał, że w żaden sposób na, nie zgadza się, ponieważ przed tym obrazem doznaje pocieszenia. I nie chciał tego obrazu y, dać, nawet w zamian za uwolnienie. Krótko potem zmarł. Na oddanie obrazu zgodziła się żona, która razem z tym kniaziem przebywała w niewoli. I wtedy Aleksander Wolf ten obraz od niej uzyskał. W zamian do granic tę żonę kniazia odprowadził, mogła wrócić do swoich, a on przywiózł obraz do Szamotuł i umieścił go w kaplicy w Zamku Północnym, czyli tym Zamku Górków, jak to mówimy. Warto by tutaj dopowiedzieć do tego parę szczegółów. Po pierwsze, co to były za wojny, jaki to był czas. Był to czas króla Jana Kazimierza, tak, czyli przeszliśmy już do tych, do tych władców. Jana Kazimierza, który panował dwadzieścia lat, ale były to czasy bardzo burzliwe. Na tyle był, władca był zmęczony tą sytuacją, że abdykował po dwudziestu latach ciągłych wojen. Czyli tak, tysiąc sześćset czterdziesty ósmy rok, ta, to co nazywamy powstaniem Chmielnickiego. Za chwilę wybucha wojna z Rosją. Rosjanie po prostu popierają Chmielnickiego. I to, co się dzieje właśnie na południowych, południowo-wschodnich kresach. Za chwilę potop, który bardzo silnie zniszczył tutaj wnętrze, wnętrze kraju.
Kiedy mógł się ten kniaź dostać do niewoli? Prawdopodobnie w czasie, kiedy zaczyna się ofensywa, Polacy zaczynają odpierać Rosjan, czyli około tysiąc sześćset sześćdziesiątego roku. Wiadomo, że w tysiąc sześćset sześćdziesiątym piątym roku ten obraz już jest tutaj w Szamotułach. Spójrzmy na, na ikonę, tak, czy z terenów wschodnich. Mówi się o tym, że właśnie malunku moskiewskiego. Ikona trzydzieści parę na dwadzieścia sześć bodajże centymetrów, niewielka. Jest to tak zwany typ hodegetria, hodegitria, różne można znaleźć tłumaczenia, czyli Matki Bożej wskazującej na Jezusa jako drogę. Tego samego typu, tylko inny rodzaj przedstawienia, to jest obraz Matki Bożej Częstochowskiej, czyli Maryja trzymająca Jezusa na ręce i wskazująca na Jezusa. Także On jest drogą. Tak? To jest to, ten typ przedstawienia. To jest też ten rodzaj hodegitria, ale kazańska, typu kazańskiego. To znaczy nie, nie widać już ręki Maryi, tu jest postać jest obcięta poniżej ramion, postać Jezusa jakby stojąca na kolanach Maryi. Warto zwrócić uwagę, że zawsze na tych obrazach Jezus nie wygląda jak dziecko. Ma twarz dorosłego, dojrzałego człowieka i proporcje, tak? Dziecko miałoby znacznie większą głowę. Tak? To są, to jest ten typ przedstawiający Jezusa jako dojrzałego duchowo, dzieciątko dojrzałe duchowo. Obraz, tak jak powiedziałam, prawdopodobnie gdzieś przywieziony do Polski około tysiąc sześćset sześćdziesiątego roku, ale nie był to wtedy stary obraz. Mógł mieć najwyżej kilkadziesiąt lat. Czyli nie był on cenny dla tego kniazia ze względu na jakiś, na to, że jest to stary obraz, ale ze względu na jego walory duchowe, tak jak to on mówił, że doznawał tutaj pocieszenia. I jeszcze jedna sprawa, akurat w tym aspekcie istotna. Matka Boża Kazańska była uważana za pogromczynię Polaków. Dlaczego? Dlatego, że w tysiąc sześćset dwunastym roku, kiedy Zygmunt trzeci Waza, jego wojska zdobyły Kreml, Wówczas uważano, że to odparcie wojsk polskich, to zwycięstwo nastąpiło za sprawą Matki Bożej Kazańskiej. I być może właśnie ten kniaź też myśląc, modląc się przy tym obrazie, będąc w niewoli polskiej, myślał właśnie o tym, żeby Matka Boża pomogła znowu pokonać Polaków i dzięki temu, żeby on wrócił, wrócił do swoich. Aleksander Wolf, który w gruncie rzeczy nie był właścicielem Szamotuł, on był mm, mężem, mężem właścicielki, tak, czy wdowy po ostatnim Kostce, tak, o Stanisławie Kostce, czyli można powiedzieć dzierżawcą Szamotuł, ponieważ spadkobierczyniami były, były córki ostatniego Stanisława, ostatniego z Kostków. Aleksander Wolf też miał dosyć ciekawą historię. On potem po śmierci żony no nie został wprawdzie biskupem, jak Łukasz drugi Górka, ale z kolei został opatem cystersów w Pelplinie. Przywiózł do Szamotuł, Aleksander Wolf przywiózł do Szamotuł i obraz schował. Z jednej strony można mówić, że no tak bardzo zabiegał o ten obraz, a potem go schował. No, no tak to bywa, tak? Być może ten opór kniazia potęgował tą chęć zdobycia obrazu. W każdym razie schował w swojej kaplicy, zawinął w materiał, no i to gdzieś schowany ten obraz leżał. I dopiero kiedy Wolf wybierał się w podróż, e, zaczął spisywać swoje e, te rzeczy, które były w kaplicy. Wtedy odwinął z płótna i to jest właśnie ten moment, tysiąc sześćset sześćdziesiąty piąty rok, kiedy miał wydarzyć się cud. Tak przynajmniej interpretowali go ci, którzy przy tym byli. Ja czytałam świadectwa, które składali ci ludzie przed komisjami, to były dwie komisje przysłane przez biskupa, oni byli przekonani o tym, że wydarzyło się rzeczywiście coś cudownego, niesłychanego, że na obrazie Matki Bożej pojawiły się, coś pojawiły się ciecz, tak jakby on płakał ten obraz, tak? I to określano, że to miały być krwawe łzy. Wtedy ob-, przysłano komisję biskupów. Pierwszym, pierwsza komisja zadecydowała o tym, żeby obraz umieścić w skarbcu kolegiaty, a druga komisja jakby po roku jeszcze raz przesłuchała świadków i zdecydowała o tym, że obraz został jakby oddany do, do kultu publicznego, został przeniesiony do kolegiaty, najpierw umieszczony w ołtarzu głównym chyba na krótko, tak, a potem tutaj w tym, w tym ołtarzu. Jeszcze jedna taka ciekawostka na zakończenie tego, tego, tego fragmentu, że też nazywano ten obraz, tak jak my dzisiaj mówimy o tym, że Czarna Madonna, tak kojarzy nam się to z obrazem jasnogórskim, a ten obraz też ze względu na taką ciemną karnację, one często przez wzgląd też warstwa werniksu powoduje, że obrazy tak ciemnieją, też był nazywany właśnie Czarną Madonną. No i jeszcze nie wiadomo, ale też zachowały się podania o tym, że obraz ten został w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku przez z kolei kolejnego właściciela Jana Koszbok-Łąckiego zabrany pod Wiedeń. Tak, czyli obraz przy nim miał modlić się Jan trzeci Sobieski przed bitwą pod Wiedniem.
Do kolegiaty w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym, bo w sześćdziesiątym piątym cud, w sześćdziesiątym szóstym trafia tutaj do ołtarza głównego, a w sześćdziesiątym siódmym powstaje ten ołtarz, może nie do końca w tej formie, którą widzimy, prostszej, ale jednak ten, ten początek to y, wtedy. I y, w tym okresie bardzo szybko zaczyna rozwijać się kult obrazu Matki Bożej. Efektem tego kultu oczywiście są cuda, a efektem cudów są składane wota dziękczynne. To wszędzie widzimy i na Jasnej Górze i tak dalej, wota dziękczynne. Jednym z takich cennych y, wotów dziękczynnych, które przekazano właśnie w podzięce Matce Bożej, to jest y, wotum przekazane od króla Jana Kazimierza i to jest ta, no już nam powszechnie znana lampa, która wisi w prezbiterium przed ołtarzem wielkim, głównym. Ta lampa pierwotnie wisiała przed, przed ołtarzem Matki Bożej przez długie wieki i do, dopiero na początku dwudziestego wieku została przewieszona właśnie w to miejsce, gdzie dzisiaj widzimy. Oprócz tego król ofiarował też wtedy, później następni mieszkańcy też, którzy przybywali, i szamotulanie, i spoza, i tak dalej, przekazali bardzo wiele wotów dziękczynnych. Ale wraz z przekazaniem tych wotów, wraz z ozdobieniem tego ołtarza stał się on też łakomym kąskiem dla złodziei. I szanowni Państwo, właściwie jakby prześledzić całą historię kolegiaty, to było tutaj chyba kilkanaście włamań. I kradziono i sukienki, i korony, i wota dziękczynne, i tak dalej. To się działo non-stop. Jak opisywałem historię właściwie kolegiaty, to w którymś momencie stwierdzam sobie, no ile można pisać o tych kradzieżach, bo co chwilę coś tam kradziono. No ale rzeczywiście tak było. Zresztą, szanowni Państwo, pamiętacie, że i w latach powojennych przecież była słynna kradzież koron. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dokonano koronacji cudownego obrazu. Jak wiemy, największe, chyba takie najbardziej liczne zgromadzenie w historii Szamotuł, o czym no, wielu z Państwa pamięta. Jednej z nich odnaleziono tylko koronę właśnie Na skroniach Matki Bożej, a ten na skroniach Dzieciątka no już nie. Później oczywiście została zrekonstruowana i wróciły. Szanowni Państwo, sam ołtarz zmieniał się też troszeczkę, jeżeli chodzi o to, o to wyposażenie. Medalion świętego Stanisława, taki gwiaździsty medalion, nawiasem mówiąc, prawdopodobnie, to jeszcze wczoraj rozmawiałem z panią doktor, ten obraz świętego Stanisława musiał prawdopodobnie wisieć właśnie tam, na tej loży, gdzie była kaplica świętego Stanisława. I jak podają przekazy, tam również był ołtarz w takiej kolorystyce ciemnej, czarnej, właśnie te zdobienia srebrne. Zresztą zauważcie, że podobnej, po, podobnie wygląda ołtarz też na Jasnej Górze Matki Bożej. Też jest taki czarny, prawda? Ma te srebrne zdobienia, no taka stylistyka z tego okresu. I później on zapewne trafił, ten święty Stanisław, właśnie w to miejsce, które widzimy. Tak było bardzo długo. On był w części centralnej, a obraz Matki Bożej poniżej. To powiedziała pani doktor jeszcze o historii. Prawdopodobnie Jan Koszbołącki zabrał obraz w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim pod Wiedeń. Tam miała się odbyć msza przy tym obrazie Matki Bożej, a ołtarz z tej mszy i płyta z niego miała być zabrana tu do Szamotuł. I jeszcze podania w dziewiętnastym wieku mówią o tak zwanym ołtarzu obozowym właśnie z tego obozu pod Wiedniem, a później w dwudziestym wieku płyta z tego ołtarza miała trafić i być jakby tłem dla obrazu Matki Bożej. To było bardzo długo, jeszcze po wojnie i ostatecznie zapewne w latach trzydziestych to usunięto i przebudowano troszeczkę. Później po wojnie, pamiętamy, święty Maksymilian był w części centralnej i ostatecznie właściwie w tych latach już dziewięćdziesiątych, kiedy dokonano dużej renowacji ołtarza, właściwie można powiedzieć, że w tej części strukturalnej drewna został zupełnie wymieniony przez naszego szamotulskiego rzeźbiarza Henryka Hagla. I właściwie ta część drewniana no, jest już zrekonstruowana, no, ale zostało to wykonane w przepiękny sposób. Właściwie w ogóle tego nie widać. A te elementy zdobnicze, srebrne, no, one pozostały. Szanowni Państwo, widzimy na ścianach już dzisiaj w nowych gablotach szereg wot dziękczynnych, które są składane. Nie wiem, jak to dzisiaj wygląda, chyba już mniej, raczej się nie składa. W każdym razie tutaj, a może warto by wrócić do tego zwyczaju pięknego. Natomiast jeżeli patrzymy już na samą wyposażenie, architekturę tej nawy, jesteśmy świadkami no, kolejnych renowacji.
I proszę zauważyć, część rzeczy została odkuta, ale to jest właściwie taka tendencja też w, w remontach, w renowacjach kościołów, żeby je osuszać po prostu. Dlatego się odbija te części dolne, partie dolne. Natomiast przy okazji tej ostatniej renowacji znowu odkryto pewne elementy starej polichromii i to, co widzimy za ołtarzem głównym, tak samo również tutaj odkryto i w części zostało to zachowane, w części odtworzone. Natomiast wskazuje się, że takimi najstarszymi odkryciami to są te krzyże. Zastanawiałem się, czy to są tak zwane zacheuszki. To wtedy, kiedy świątynia jest konsekrowana, to, w, to powinno być ich dwanaście takich krzyży w całej świątyni razem ze świecami. Być może to jest też pozostałość z tego okresu, natomiast no, mówi się, że może nawet sięgają czasu średniowiecza. W części oczywiście odkryte, w części odmalowane, no tak to już wygląda te renowacje, ale mamy pewne wyobrażenie co do kolorystyki tego wnętrza. Sam się troszeczkę zastanawiam, na ile te elementy tutaj namalowane są zrekonstruowane. Mówi się, że, że w części tak mogły wyglądać. No to jest oczywiście w większości rekonstrukcja, takie kotary, yy, które ozdabiają właśnie tą nawę. No różnie można to oceniać. W sumie można stwierdzić, że rzeczywiście kaplica chyba nabrała takiego kolorytu, jest, stała się bardziej przytulna, przez to tak no, ciekawsza pod względem wyposażenia i, i, i takiej kolorystyki.